Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was w najbardziej chyba realistycznym vlogu, jaki kiedykolwiek nagrałam, w sensie realia, życie, samo życie. Jest godzina 11, ja jeszcze jestem w piżamie, ogarnęłam brwi i rzęsy, żebyście się nie rozpraszali, bo nie każdy jeszcze jest gotowy zobaczyć, jak naprawdę wyglądam. Jestem pod kocykiem, który jest sprany, pewnie ma z 8 lat, ale bardzo go lubię. Tu mam termosik, termofor. Najlepszy prezent od siostry, jaki chyba kiedykolwiek dostałam, z gorącą wodą, bo dostałam okres. Miesiąc w miesiąc, wiecie kobiety, tak to jest, niektóre mają fajnie, bo ich nie boli. Ja średnio raz na, nie wiem, 4-5 miesięcy, tak ze 3 razy w roku mam tak, że umieram, po prostu totalnie mnie odcina. I dobrze się stało tak, że to się stało akurat teraz w sobotę, jest weekend, nie stało się to w pracy. Teraz już wzięłam tabletkę, więc jest trochę lepiej, ale jak się obudziłam, no to ból jest taki, jakby to mogła porównać, bardzo podobny do bólu skurczy w ciąży, w sensie przy porodzie. To jest taki tego typu ból. Ból nie do opisania, no i to jest spowodowane właśnie tą endometriozą, z którą nie wiem sama, co mam robić. Czasami już mam coś takiego, że decyduję się, że okej, dobra, zrobię tą operację, niech oni mi to wyczyszczą. Chociaż tych guzków sobie więcej namacałam i jedna z Was mi napisała, że być może to, co mam na ramieniu, to jest właśnie, też może być endometrioza. Nie wiem, co jest z tego prawdą, a co nie, ale w kontekście zdrowia i takiego holistycznego, realistycznego podejścia, no to właśnie ta motylica wątrobowa, która właśnie prawdopodobnie powoduje tą endometriozę, no po prostu ona się przemieszcza po organizmie i roznosi to dziadostwo właśnie. I być może to jest właśnie to. Nie wiem, ale będę się za to brała, no bo jeżeli chciałabym to zoperować, tego największego guza, którego mam i on mnie najbardziej boli, no to tak naprawdę jakby mnie otworzyli, to by widzieli fizycznie, tak, ile tych guzików tam jest, tych guzków, nie guzików. Co tam? <laughs> Tam.
Mama wielka kupa.
<laughs> Wielka kupa. Dobra. Pa! Kibel jest zapchany. Stylówka dnia, proszę bardzo. Cyk, cyk. I świąteczne <laughs> skarpetki. A, no dobra. Szybko, szybko buciki zakładamy, Adaś. Tutaj jest, codziennie dostaję od mojego syna arcydzieło. Malowanki, wykreślanki. I sobie tak układam i chyba później wytapetuję sobie całe mieszkanie. A tutaj już nie wiem jaki czas czeka na mnie lustro do powieszenia. Kupiłam sobie swoje wymarzone lustro. To prawda nie jest takie wielkie, jakie chciałam.
Jeszcze zafoliowane, widzicie. No ale tak czeka na lepsze czasy.
Mamo, można zjeść to?
Można pewnie, że można. Dobra, pa, lecimy po kreta. Oczywiście w kurtce, bo jest 15 stopni albo i nawet mniej. Nie w samej koszulce, jest już u nas jesień oficjalnie, jest deszcz i brzydko. Dobra, kupiliśmy Plumbo i idę walczyć. Niestety żel nie pomógł i dlatego teraz musimy jechać do sklepu, kupić, nie wiem, jakieś taką sprężynkę mama mi doradziła, czy może tego wyciora takiego tradycyjnego. W każdym razie śpieszę się, bo strasznie chce mi się już siku. No, musimy kupić coś takiego. Dobra, akcja z kiblem zakończona. Daję wam update. Niepotrzebny był ta sprężynka nie była w ogóle potrzebna, wystarczył ten wycior. No i kupiłam sobie jeszcze słuchawkę, taką najtańszą, bo tamta już mi przeciekała, rozbryzgiwała mi wodę na wszystkie strony, więc mówię, kupię sobie taką najzwyższą plastikową słuchawkę, skoro i tak planuję tutaj kupić kiedyś coś lepszego, jak kiedyś będę zmieniać łazienkę. No i kupiłam taki szajs. <laughs> I to pękło. <laughs> I tamtą już przecięłam, ten stary wężyk, więc już on się nie nadaje do niczego. A ten nowy, ta słuchawka pękła. I <laughs> teraz mam coś takiego. Teraz mam taki prysznic, taka słuchawka, bo widzicie, tu mi pękło. O, chciałam odkręcić po prostu za mocno, ale to widzicie, to jest szajs, naprawdę taki plastik chamski. I chciałam polepszyć i... <laughs> W każdym razie ja czuję się dużo lepiej, jak widać zresztą, to mnie cieszy. <laughs> Teraz idziemy dalej. Mój syn już przygotowuje na obiadek. Ja obrałam ziemniaczki, on kroi. Będziemy je w Lidlu Mixie robić, ale coś wam pokażę, bo on się fajnie bawił. <laughs> To jest chcieliście takie realne życie, no to proszę bardzo. Moje dziecko się fajnie bawiło. Ja piłam kawę, później tą ekspres do kawy sobie wyczyściłam, bo już mnie ta czerwona lampka dobijała. I on się fajnie bawił. A ja miałam 40 minut dla siebie. No. Także dobrze jest. Kroisz, skarbie? Pięknie.
Poczekaj, skarbie. <laughs> Nie umiem jajka INSTAGRAM. Ty, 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 ty.
Mamo.
Dzisiaj z kolei mamy misję z Adasiem. Pakujemy się. Adaś się na razie sam pakuje. Na razie zapakował wszystkie swoje zabawki, a teraz pakuje wieszaki do plecaka. Bo lecimy... Gdzie, Adaś, lecimy?
Do Polski.
Do Polski. Lecimy jutro do Polski i ja tak siedzę i nie wiem, jakie ubrania mam spakować, bo u mnie za oknem jest codziennie deszcz i 12 stopni, a sprawdziłam z kolei, że w Polsce jest ciepło i ma być 23, 25 stopni nawet i tak ciężko mi jest sobie wyobrazić i nie wiem, jakie ubrania mam spakować. Czy mam brać krótkie spodenki, czy to jest... Nie wiem. <laughs> I zawsze latam tylko z bagażem podręcznym w Wizz Airze, więc to jest naprawdę... Musi być bardzo mały plecak i zawsze muszę mieć bardzo mało rzeczy. Tym razem, jeżeli będzie czas, a mam nadzieję, że będę miała jeden taki naprawdę luźny dzień i że będę w stanie sobie chodzić po sklepach i może sobie coś kupię, bo ostatnim razem totalnie nie miałam na to czasu.
Mamo, proszę.
O, dziękuję. O, sweterki mi dajesz, tak, ale nie wyjmuj, skarbie, wszystkiego, nie wyjmuj.
Tam będę mieszkać.
Tam będziesz mieszkać w tej szafie, aha, okej. No, także misja pakowanie.
Mamuś!
No. Dzień później udało się spakować. Śmieję się dlatego, że słuchajcie, nie wiem, co robić. Nie mam czasu, żeby nagrywać. Nie chcę nagrywać. Ten vlog to i tak jest, wiecie, porażka. Ale co chciałam powiedzieć? Nie wiem, czy dogrywać w Polsce i wtedy dopiero złączyć to, co nagrałam teraz i to, co nagram w Polsce i dopiero wrzucić jeden film, czy wrzucić po prostu taki nieskończony vlog i mam nadzieję, że mi wybaczycie. Wolałabym chyba właśnie osobny vlog zrobić z Polski i po prostu teraz wrzucić. Daję znać, że żyję, <laughs> że mam się dobrze, w sensie no dobrze, niedobrze żyję, to miałam na myśli. I patrzę tak teraz za okno jeszcze, słuchajcie, ściana deszczu, ja muszę z Adasiem dojechać jakoś na lotnisko. Mam przesiadki, nie mam bezpośredniego autobusu spod domu na lotnisko i trochę mnie to przeraża, więc zaczęłam się zastanawiać, czy nie wziąć taksówki, która jest kosmicznie droga.
Anyway. Sorry, naprawdę nie miałam czasu nagrywać. Wczoraj jeszcze musiałam iść do pracy, później to pakowanie, w ogóle ten wyjazd do tej Polski tym razem jakoś mi umknął, w sensie nie czuję go. Wiedziałam, że lecę od jakiegoś czasu, tak? Ale nie... To jest kolejny wyjazd, wiecie, lekarze, badania krwi, załatwianie spraw z mieszkaniem, kurierzy i tak dalej, więc no sami wiecie, jak jest. Anyways, no tak już właśnie w tej chwili zdecydowałam, że <laughs> wrzucam to, co jest. Następny vlog będzie po prostu z Polski. No, tak zrobimy. Sorki. Tyle. Pa!